Witam serdecznie Państwa radnych. Otwieram trzydziestą czwartą sesję Rady Miejskiej w Piaskach, sesję nadzwyczajną w dniu dzisiejszym. Witam w dniu dzisiejszym pana burmistrza, witam zastępcę burmistrza, witam pana sekretarza, witam serdecznie panią skarbnik, witam również pracowników naszego urzędu. W dniu dzisiejszym porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, yy, otwarcie obrad, następnie yy, przyjęcie porządku obrad, kolejny punkt podjęcie uchwał, projekt numer jeden, uchwała w sprawie powierzenia gminie Głusk zadania w zakresie organizacji publicznego transportu zbiorowego. Projekt numer dwa, uchwała w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt numer trzy, uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Piaski. I kolejny punkt dzisiejszego porządku obrad, zamknięcie obrad. W dniu dzisiejszym czternastu radnych obecnych na sesji zapewnia nam prowadzenie prawomocnych obrad. Bardzo proszę, czy są jakieś pytania, czy uwagi co do przedstawionego przeze mnie porządku obrad. Nie widzę, nie słyszę, zatem poddaję porządek obrad pod głosowanie. Bardzo proszę, kto jest za przyjęciem, proszę o głosowanie. Dziękuję. Stwierdzam, iż Rada Miejska jednogłośnie przyjęła dzisiejszy porządek obrad. Przechodzimy zatem do pierwszego projektu uchwały. Uchwała w sprawie powierzenia gminie Głusk zadania w zakresie organizacji publicznego transportu zbiorowego. Bardzo proszę. Oddaję głos przewodniczącym komisji, których to się komisje nad tym pochylały i dyskutowały. Zatem bardzo proszę o stanowisko poszczególnych komisji. Bardzo proszę, Komisja Rolna.
Komisja Rolnictwa zajmowała się projektem tej uchwały i pozytywnie ją opiniuje.
Dziękuję, bardzo proszę. Komisja Finansów.
Komisja Finansów również zajmowała się projektem tej uchwały.
Spytaj się, czy wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Uchwała dotyczy sprawy, o której już mówiliśmy wcześniej, na której sesji chodzi o połączenie między Kawęczyn a Wilczopole przez Bystrzejowice. Chodziło tam o dopłatę do, yy, kur, do, kur, do autobusu, który kursuje na tej linii, i chodzi tutaj o uchwałę intencyjną w sprawie porozumienia z gminą Głusk. Może więcej y, któryś z panów burmistrzów powie Państwu, jeśli będziecie chcieli.
Tak, jeszcze są jeszcze jakieś pytania, tak, od Państwa radnych? Może właśnie coś gwoli wyjaśnienia, bo większość z radnych uczestniczyła w komisjach, było wszystko wyjaśnione.
Właśnie. Dopłata ma wynosić dwa tysiące miesięcznie.
Po kilku miesiącach zobaczymy, ile faktycznie jest przewożonych tych osób. Możliwe, że bo gminą wiodącą tego całego projektu jest gmina Głusk i możliwe, że będzie się, że będzie się zwracała i możliwe, że otrzyma dofinansowanie na, na te kursy jako transport zbiorowy. Wtedy byłaby to dopłata o wiele niższa, dosłownie jak nam przekazali to panowie burmistrzowie, kilkaset złotych miesięcznie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Bardzo proszę, czy mają państwo radni jakieś pytania? Chcieliby jeszcze uzyskać dos- jakieś dodatkowe informacje? Widzę, że wszystko było wyjaśnione, każdy wie, o co chodzi. Pan przewodniczący wyjaśnił również to bardzo obrazowo. Zatem bardzo proszę, kto z państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie powierzenia gminie Głusk zadania w zakresie organizacji publicznego transportu zbiorowego. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję. Stwierdzam, iż Rada Miejska jednogłośnie przyjęła uchwałę. Przechodzimy do kolejnej uchwały. Uchwała w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo proszę o kilka słów panią skarbnik i później o stanowisko Komisji Budżetowej. Bardzo proszę, pani skarbnik.
Przewodniczący, Szanowni Państwo, przedstawiam w skrócie objaśnienia zmian przygotowane do omawianego projektu uchwały. Przyjęte wielkości w zakresie dochodów i wydatków, przychodów i rozchodów są zgodne z projektowanymi zmianami do budżetu gminy Piaski na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Kwotę dochodów ogółem pięćdziesiąt sześć milionów pięćset siedem tysięcy pięćset cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy proponujemy zwiększyć o sto sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset sześć złotych do kwoty pięćdziesiąt sześć milionów sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące sto dziesięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kwotę dochodów bieżących w wysokości pięćdziesiąt milionów czterysta dwadzieścia tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy złote dwa grosze zwiększamy o sto sześćdziesiąt cztery tysiące sześćset sześć złotych do kwoty pięćdziesiąt milionów pięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych dwa grosze. Kwota dochodów majątkowych w wysokości sześć milionów osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset czterdzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze nie uległa zmiany, zmianie. Kwotę wydatków ogółem w wysokości sześćdziesiąt trzy miliony pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy sto dwadzieścia siedem złotych dwa grosze zwiększono o dziewięćset dziewięć tysięcy złotych do kwoty sześćdziesiąt cztery miliony czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy sto dwadzieścia siedem złotych dwa grosze.
Kwotę wydatków bieżących w wysokości czterdzieści dziewięć milionów czterdzieści dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote czterdzieści sześć groszy zwiększono o dziewięćset dziewięć tysięcy złotych do kwoty czterdzieści dziewięć milionów dziewięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery złote czterdzieści sześć groszy. Następnie kwota wydatków majątkowych w wysokości czternaście milionów pięćset trzydzieści cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt sześć groszy nie uległa zmianie. Wobec powyższych zmian deficyt budżetu w kwocie siedem milionów sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dwa złote siedem groszy ulegnie zwiększeniu o siedemset czterdzieści cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote do kwoty siedem milionów osiemset czternaście tysięcy szesnaście złotych siedem groszy. W związku z powyższym kwota przychodów w wysokości dziewięć milionów sto czterdzieści cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem złotych i siedem groszy również ulegnie zwiększeniu o siedemset czterdzieści cztery tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote do kwoty dziewięć milionów osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa złote siedem groszy. Kwota rozchodów w wysokości dwa miliony siedemdziesiąt cztery tysiące sześćset trzydzieści sześć złotych nie ulegnie zmianie. Dziękuję.
Komisja Finansów zajmowała się projektem tej uchwały i główne zmiany w tej uchwale, dla których nawet zgromadziliśmy się dzisiaj, to jest zwiększenie kwoty za zbieranie odpadów komunalnych o siedemset tysięcy i, i pokazanie kwoty dziewięć tysięcy na transport publiczny. Dotyczy to poprzedniego, pierwszego projektu uchwały, o którym mówiliśmy w sprawie funkcjonowania linii od Kawęczyna do Wilczopola. Komisja pozytywnie zaopiniowała ten projekt. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi? Nie widzę, nie słyszę. Wszystko wyjaśnione. Pani skarbnik obrazowo to bardzo ładnie wyjaśniła. Zatem bardzo proszę, poddaję uchwałę pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały?
Dziękuję. Stwierdzam, iż Rada Miejska jednogłośnie przyjęła uchwałę w sprawie zmian uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I przechodzimy do uchwały numer trzy. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Piaski. Bardzo proszę, czy są jeszcze jakieś dodatkowe pytania? Jeśli nie ma, tylko poproszę o stanowisko Komisji Finansów.
Komisja zajmowała się projektem tej uchwały. Jak wiemy, jest to uchwała komplementarna do uchwały w sprawie zmian budżetowych i Komisja Finansów pozytywnie zaopiniowała ten projekt.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania dodatkowe? Nie widzę. Bardzo proszę, poddaję uchwałę pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za jej przyjęciem? Proszę o tabelę do głosowania. Dziękuję. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada, Rada Miejska jednogłośnie przyjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Piaski. I tym sposobem doszliśmy do ostatniego punktu. Dziękuję Państwu radnym dzisiaj za przybycie o tak późnej porze, a było to podyktowane zwołanie przeze mnie tak sesji tutaj po uzgodnieniu z panem burmistrzem i z panem sekretarzem o tej godzinie. No z racji, że myśleliśmy, że będą ludzie jeszcze pracować, tak są żniwa, ale z racji, że aura nie dopisuje, to mogliśmy się spotkać co prawda wcześniej, ale myślę, że nie była to tak późna godzina, nie, Państwu radnym to w niczym nie przeszkadzało, za co dziękuję. Życzę miłego wieczoru. Myślę, że miłych dalszych dni wakacji rolnikom życzę, że jak najszybciej, żeby mogli zebrać swoje plony. Zamykam trzydziestą czwartą sesję Rady Miejskiej.